Cześć, tutaj GlamPaula, poznajecie mnie? Słuchajcie, będę dzisiaj otwierała kalendarz adwentowy z maseczkami w płachcie, dlatego też nałożyłam sobie taką śmieszną maseczkę z Action właśnie z nadrukiem. Jak widzicie zebry, ale czy ja przypominam zebrę? No to troszeczkę mam tutaj wątpliwości. <laughs> Oczywiście link do tego kalendarza oraz do sweterka, który mam na sobie, znajdziecie w opisie tego filmu. I chciałam Wam przypomnieć, że wczoraj na kanale pojawił się film z zestawami kosmetycznymi z Action, tanimi, które warto, opłaca się kupić. A tymczasem co? Przechodzimy do otwierania kalendarza, bo szczerze mówiąc ja na siebie jakoś patrzeć nie mogę. <laughs> Co myślicie o wyglądzie, grafice tego kalendarza? Mi się naprawdę bardzo podoba. Fajnie, zimowo, świątecznie i mamy tutaj kalendarz adwentowy dwunastodniowy. No moim zdaniem naprawdę przepiękne kolory. Koszt tego kalendarza to dwieście złotych. Ja go zamawiałam za granicą, ale słuchajcie, bez problemu wysyłają go do Polski, żadnych dodatkowych opłat. I teraz pytanie, czy tutaj z trójki przesunęła się maseczka? Czy to właśnie tu na dole muszę coś otwierać? Skoro było to na wierzchu, no to wyciągam maseczkę z kokosem. Jeśli chodzi o składniki, to oprócz kokosa mamy tutaj grzyby i czerwone algi. Maska ma zadanie nawilżyć, rozświetlić i dać skórze zdrowy wygląd. Jest to maseczka oczywiście w płachcie, bambusowa. Nakładamy na piętnaście minut, po czym ściągamy i średnio za okienko wychodzi tutaj szesnaście złotych sześćdziesiąt groszy. Tutaj jest maska bazująca na roślinnych składnikach. Numer dwa, jest to popularna brytyjska marka, więc kosmetyki, a właściwie maseczki są dosyć drogie. I od razu powiem, że będą tu ciekawe produkty, bo nie wszystkie maseczki będą to maski do twarzy w płachcie. Kolejna maska rozjaśniająca z kolagenem, witaminą C i aloesem. Witamina C to jest bardzo fajny składnik praktycznie dla każdego do stosowania właśnie, żeby rozjaśniać skórę. Tutaj również będziemy mieli poprawienie elastyczności, wygładzenie drobnych linii oraz jest to formuła przeciwstarzeniowa. Najbardziej w sumie wierzę w to, bo trochę wątpię, że maseczka w płachcie nam wygładzi zmarszczki, no ale piętnaście minut oczywiście też nakładamy. Czas na trójkę i rozwiązanie zagadki. Dajcie mi koniecznie znać, czy używacie maseczek w płachcie, czy lubicie, jeśli tak, to jakie są wasze ulubione, gdzie najczęściej kupujecie. Może na przykład w Actionie, gdzie ostatnio Wam o tym opowiadałam, że naprawdę są tam w fajnej cenie i tutaj mamy plasterki. I dlaczego mówię plasterki? Maseczka pod oczy, takie płatki z kolagenem, zieloną herbatą oraz witaminą E i mamy tutaj trzy pary, więc naprawdę jest to sensowne rozwiązanie, bo wiecie, jedna to byłoby trochę mało. Mój patent na takie maseczki to włożenie takiej saszetki do lodówki i wtedy, gdy nakładamy sobie rano, to akurat działa przeciw opuchliźnie. Numer cztery. Na moim kanale możecie znaleźć kolekcję moich maseczek w płachcie. Nagrałam kiedyś taki odcinek, a mam bardzo dużo takich ciekawych właśnie z Azji kupionych. Kolejna maseczka z serii ziołowej, tym razem mamy zioła z Prowansji. Dokładnie jest to rozmaryn, rumianek i sok Noni. Formuła przeciwstarzeniowa, maseczka właśnie na bambusowej tkaninie i zawiera mnóstwo antyoksydantów. To jest bardzo fajne w pielęgnacji skóry, zarówno jak i w diecie. Numer pięć i muszę Wam się przyznać, że w tym roku naprawdę ostro wzięłam się za dietę, więc na pewno po kalendarzach nagram jakieś filmy o tym. Sporo też schudłam, to jest skutek uboczny moich diet, czego w ogóle nie planowałam, ale o tym kiedy indziej. I kolejna maska, nie do twarzy. Jest to maseczka na dłonie, takie rękawiczki i co jest bardzo fajne, że mamy tutaj zdejmowane opuszki, że tak powiem, i to jest super, bo możemy w międzyczasie coś robić, a nie tylko siedzieć bezczynnie, więc tak dla mnie naprawdę świetne rozwiązanie. Anyż, oliwa i jabłko, formuła przeciwstarzeniowa, dogłębnie nawilżająca, odżywcza maseczka i jest bezpieczny dla paznokci naturalnych, jak również tych malowanych, więc fajna sprawa, bo z drugiej strony można by się trochę przestraszyć, że gdzieś tam to się coś porozpuszcza, ale całe szczęście nie. I nakładamy na dwadzieścia minut aż, no ale dzięki temu, że możemy sobie zdjąć te palce, to coś sobie porobimy. Zdjąć palce, jak to brzmi! Numer sześć, Mikołajkowo, czyli jesteśmy już w połowie tego kalendarza, ponieważ jest on dwunastodniowy, czarna, czy to będzie z węglem aktywnym? Tak jest, to jest w ogóle mega fajna sprawa, ponieważ widzicie te bąbelki, to jest maseczka właśnie bąbelkująca, robiąca taką pianę na tej płachcie i mamy tutaj żeńszeń i drzewo herbaciane, oprócz oczywiście węgla, więc jest to maseczka oczyszczająca pory, na dziesięć minut nakładamy, więc fajne naprawdę rozwiązanie, no i takie mega śmieszne. Numer siedem. Nie wiem, od kiedy oglądacie moje kalendarze adwentowe. No właśnie, może napiszcie w komentarzu, od kiedy mnie oglądacie. Bo jeżeli oglądacie wszystkie filmy z kalendarzami, to możecie kojarzyć, że właśnie ten kalendarz z tej samej marki, z maseczkami, pojawił się również w tamtym roku. Szczerze mówiąc, nie pamiętam jego zawartości. Zostawię Wam link i możecie sobie właśnie zobaczyć. I wiecie, po prostu porównać. Szczerze mówiąc, ja tych maseczek z tamtego kalendarza nie używałam, oddałam koleżankom, <laughs> więc akurat w tym roku chyba się skuszę. Trochę mnie tutaj dziwi, ponieważ mamy płatki pod oczy, również trzy pary, ale z retinolem. Jest to substancja bardzo fajna, przeciwstarzeniowa. Na pewno zacznę kiedyś używać retinolu, ale trzeba sobie zbudować na niego tolerancję i może on również podrażniać, więc też jest dużo przeciwwskazań do jego stosowania, więc trochę dziwi mnie to, może po prostu jest tutaj małe stężenie tego, nie wiem. W każdym razie mamy oprócz retinolu witaminę C i aloes. Też mnie trochę to dziwi, bo słyszałam, że w jednej pielęgnacji też nie powinno się dwóch tych składników łączyć, no ale może jakiś tutaj jest w tym plan. W każdym razie te płatki mają zlikwidować cienie pod oczami, więc naprawdę bardzo ciekawa sprawa. Rozjaśniać oraz wygładzać drobne linie i faktycznie retinol w pielęgnacji używany w odpowiednich stężeniach i z głową może te zmarszczki naprawdę wygładzić. To jest jedyny kosmetyk, któremu bym uwierzyła, że faktycznie coś takiego zrobi. A jeśli chodzi o rodzaj tych płatków, są one hydrożelowe. Numer osiem, no ja te cienie pod oczami mam od urodzenia, więc takie kosmetyki raczej mi tego nie wygładzą i myślę sobie w ostatnich miesiącach naprawdę intensywnie o jakimś zabiegu. I tutaj maseczka z różą. Oprócz róży mamy tutaj rumianek oraz wodorosty. Jest to maseczka również na płachcie z biodegradowalnego bambusa. Maseczka ma zadanie uspokoić skórę oraz nawilżać. Nakładamy ją na piętnaście minut, tak jak w sumie każdą maseczkę. Numer dziewięć, choć o tych maseczkach w płachcie ja po prostu słyszałam, że nie powinno się już ich trzymać jak wyschną, więc myślę sobie, że raczej tego momentu trzeba pilnować, aniżeli tych minut. I kurczę, mamy tutaj kurkumę, no tego bym się szczerze mówiąc bała, dlatego że kurkuma mocno barwi. Ja szczerze mówiąc właśnie i suplementuję kurkumę i używam często w kuchni, więc naprawdę wiem, o co chodzi i jest właśnie tutaj opisane to jako superfood i ja się z tym dokładnie zgodzę. Są super właściwości właśnie w jedzeniu i w kosmetyce ludzie też używają. Oprócz kurkumy mamy tutaj ziarna soi i cukier trzcin, w Szczebrzeszynie, nie umiem mówić, z trzciny, dobrze powiedziałam? Przeciwstarzeniowa formuła, no i oczywiście jest to działanie rozjaśniające. Spoko w sumie, że jest to maska w płachcie, bo słyszałam o takich domowych maseczkach z kurkumy, to jak ktoś za długo to położy, czy jakoś w złych proporcjach rozmiesza, to faktycznie może trochę ta twarz żółta pozostać. Numer dziesięć. Ja bardzo lubię maseczki, ale powiem Wam, że przez ten mój ostatni problem z trądzikiem to trochę zapomniałam o używaniu masek właśnie w płachcie awokado. Och, no powiem Wam, że ja uwielbiam te maski, bo widzę tutaj jedne z moich ulubionych również składników, jeśli chodzi o potrawy. Oprócz awokado mamy tutaj chia, co też kocham jeść. <laughs> Ja bym zjadła te maseczki. Nie wiedziałam, co to jest. Wpisałam w Google i wyszło mi, że to jest pochrzyn włochaty. Pierwszo słyszę o tej roślince. I ta maseczka została wzbogacona o olejek z awokado. Również jest to ta wersja roślinna numer jedenaście. Zbliżamy się wielkimi krokami do końca tego kalendarza, a w środku również ta wersja. Już widzę po kolorze, że również jest to ta wersja roślinna. Dynia, więc akurat jesiennie, sezon na dynię. Oprócz dyni mamy bluszcz i bergamotkę. E, tutaj jest ta maseczka z naturalnymi enzymami i kwasami A H A, więc właśnie będzie również złuszczająca, no i przez to rozjaśniająca formuła przeciwstarzeniowa. I numer dwanaście, myślę sobie tak, szczerze mówiąc, na koniec to powinni dowalić coś naprawdę ciekawego, konkretnego. I mamy tutaj Do stóp maseczkę z kolagenem. No i fajnie. No i też jak widzicie możemy sobie zdjąć końcówkę. Tak sobie myślę, dlaczego. Może robią to właśnie z bezpieczeństwa dla tych paznokci pomalowanych, no bo z drugiej strony po co mi palce u stóp wolne, że tak powiem. Na dłoniach to rozumiem, coś można <laughs> robić. Dobra, oprócz kolagenu mamy tutaj olejek ze słodkich migdałów i miętę pieprzową. Przeciwstarzeniowa formuła oraz chłodząca i to jest maseczka dwuwarstwowa. Oczywiście mamy tutaj jedną parę. I uwaga, tak wyglądają wszystkie produkty, które znalazłam dokładnie w tym kalendarzu adwentowym. Na pewno trzeba powiedzieć, że dużo było z tej serii naturalnej. Z takich nietypowych to było do dłoni i do stóp. Dwie maseczki z serii innej niż ta roślinna oraz dwa razy po trzy pary maseczek płatków pod oczy. Dajcie znać, co myślicie o tym kalendarzu adwentowym i której z tych maseczek bylibyście najbardziej ciekawi. Na koniec tego odcinka postanowiłam nałożyć bąbelkującą maseczkę z tego kalendarza, więc tak ona wygląda po nałożeniu. Zobaczcie, już zaczyna się robić piana, ale ja poczekam chwilę i Wam pokażę się po dziesięciu minutach. I tak to wygląda po dziesięciu minutach. Właśnie tutaj jest taka piana i ja w ogóle słyszę te bąbelki. Bardzo takie przyjemne uczucie bąbelkowania, no nie wiem jak to nazwać. Mm, ale pięknie pachnie maseczka, to muszę przyznać. Mm, ale to jest fajne. Dobra, ja lecę ściągać maseczkę, więc krótko, szybko i na temat. Jak dla mnie kalendarz fajny, do wypróbowania marki. Co Wy o nim myślicie? Jeżeli odcinek się spodobał, zostawcie kciuka w górę, a kto obejrzał film do końca i ma ochotę napisać komentarz, zapraszam do napisania bąbelki. Zobaczymy, kto uważnie oglądał, buziaki i widzimy się jutro o dziewiętnastej. Pa, pa!